Spotkamy się dzisiaj na sali treningowej, na której wspólnie z żużlowcami przygotowujemy się do kolejnego sezonu. Zajęcia w grudniu mają charakter ogólnorozwojowy. Zawodnicy zarówno młodego pokolenia, jak i już doświadczeni zawodnicy, tacy jak Piotr Protasiewicz czy Patryk Dudek, przygotowują się i własne ciało do wytężonego wysiłku, który spotka ich zaraz po nowym roku. Teraz tak naprawdę skupiamy się na tym, aby ciało zarówno fizycznie, jak i umysł mentalnie przygotować do dużych obciążeń treningowych zaraz po nowym roku. Styczeń będzie miesiącem, w którym ciężkie treningi będą przygotowywać żużlowców do obozu kondycyjnego, który będzie miał miejsce trzeciego lutego w Mrzeżynie. Tam razem z moim klubem kickboxerami będą zajęcia bardzo, bardzo intensywnie, trzy jednostki treningowe dziennie. To jest sprawdzony model od wielu lat, aczkolwiek w tym roku wprowadzę tutaj w trenażu z żużlowcami dwie nowe metody. Na razie nie chcę się tutaj za bardzo na ten temat wypowiadać. Myślę, że to będzie przełom. Jest dużo młodych, bardzo ciekawych, zdolnych tutaj zawodników, którzy bardzo chętnie będą chcieli zająć miejsce Patryka Dudka, który, przypomnijmy, w przyszłym sezonie będzie już startował w gronie seniorów. Zajęcia tak na razie w grudniu są takie lekkie, to są przede wszystkim zajęcia, które mają uformować ich ciało do, do, do wysiłku, które bazują przede wszystkim na rozgrzewce. Rozgrzewka trwa blisko czterdzieści pięć minut, rozgrzewamy każdą partię ciała, następnie są zajęcia lekko szybkościowe, siłowe, zakończone wszystko jest stretchingiem, czyli takim porządnym rozciąganiem partii mięśniowych. Na końcu są gry zespołowe, czy koszykówka, czy piłka nożna, czy unihokej, które mają również na celu integrować żużlowców, jak i tak naprawdę wprowadzać taką, takie lekkie rozluźnienie, tak, po tych zajęciach. Ja w grudniu zorientowałem się po tych paru tygodniach, z kim mam do czynienia, bo przypomnę, że tutaj są nie tylko zawodnicy, którzy jeżdżą aktualnie, ale również młodzi chłopcy, dwutysięczny rok, dziewięćdziesiąty dziewiąty, którzy dopiero zdali licencję, są ze szkółki żużlowej. Muszę poznać tych chłopców, żeby zobaczyć, jakie mają braki, ewentualnie w czym im jeszcze pomóc. Doradzam im również pod, pod względem diety, nie tylko zajęć.
Kogoś trzeba jakoś specjalnie do ćwiczeń gonić, czy każdy sobie e, radzi z tym dobrze?
Generalnie wszyscy podchodzą ochoczo do zajęć. Wiadomo, że spotykamy się trzy razy w tygodniu tutaj grupowo. Niektórzy zawodnicy przychodzą również kształtować formę u mnie indywidualnie. Czasem zdarza się, że któryś tutaj z chłopaków ma jakąś niedyspozycję dnia i muszę tam troszeczkę go zmotywować czy zmobilizować, ale generalnie tak jak w dniu dzisiejszym frekwencja jest niemalże zawsze sto procent. Zajęcia prowadzę w taki sposób, aby oni mieli nie tylko Ukształtowaną formę fizyczną, ale również satysfakcję sami siebie. Jeśli chodzi o porę treningów, to zajęcia odbywają się w różnych porach. Dopasowane to jest również do ich zajęć, czy do, do szkoły, jeśli chodzi o młodych chłopców, czy do pracy zawodowej. Myślę, że wszystko jest tak to zgrane z klubem, że z przyjemnością chłopaki przychodzą, grają. Oni tutaj nie są katowani w żaden sposób. To są zajęcia prowadzone proporcjonalnie teraz do okresu, w którym jesteśmy. Za chwilkę dojdą zajęcia w terenie, bo na razie ten grudzień był takim okresem organizacyjnym, tak? A od stycznia już zajęcia będą cztery razy w tygodniu. Włączymy w to basen, włączymy w to teren, zajęcia, które będą miały na celu odnowić również organizm, tak jak saunę czy jacuzzi, bo zajęcia, które będą w styczniu, już będą naprawdę bardzo mocno obciążały organizm.
A do kiedy te zajęcia na hali potrwają?
Nie, zaplanowane zajęcia są do blisko połowy marca, ale tak naprawdę ten końcowy okres przygotowań jest uzależniony od pogody. W zależności jaka będzie pogoda, wtedy zawodnicy albo wyjadą wcześniej na tor lub później. Są przewidziane obozy crossowe. To też jest uzależnione oczywiście od pogody. Tak więc jeżeli zajęcia nie będą odbywały się na sali, to będą odbywały się na terenie. Myślę, że z pewnością intensywny trening będzie do końca lutego, początek marca, no to już będzie kwestia warunków atmosferycznych, czy będziemy kontynuować lżejsze treningi, aby jednak pozostać w formie fizycznej, czy zakończymy już działalność tutaj na sali i chłopaki przesiądą się na motory i wejdą do parku maszyn.
Trener przemyca jakieś elementy ze sportów walki?
Tak, zawsze troszeczkę tutaj, zresztą chłopacy mnie namawiają, żeby tutaj czasem e, jakiś element boksu czy kickboxingu e, tutaj starać się e, przekazać. To jest, są dosłownie elementy, tak naprawdę zajęcia są zajęciami atletycznymi, lekkoatletycznymi. E, Te elementy są naprawdę marginalne, ale chętnie, ochoczo tutaj podchodzą. To jest dla nich też takie nowum. Sporty walki mają tę samą płaszczyznę, jeśli chodzi o, o ukształtowanie emocjonalne, bardzo dużo adrenaliny, duży stres, więc chętnie wchodzą w to w szczególności młodzi zawodnicy, którzy, dla których tam elementy sportów walki są czymś takim nowym, ekscytującym. To też ich zachęca do tego, aby angażować się w treningi.
W którym miesiącu będziemy mogli powiedzieć, że zawodnicy są już w takiej optymalnej dyspozycji fizycznej?
Myślę, że optymalna forma fizyczna to będzie początek kwietnia. Wówczas ten okres, który jest w makrocyklu przewidziany przeze mnie, będzie okresem, w którym ta tężyzna fizyczna będzie powolutku wychodzić. No, będę starał się spotkać z zawodnikami również w trakcie sezonu, aby pewien fizyzm podtrzymać na poziomie e, takim, aby umożliwiał im e, starty wszystkie na najwyższym poziomie.
Tomek Pasek już doświadczony z sukcesami, trzeba powiedzieć, bo choćby cały sezon przygotowawczy w ubiegłym roku spędził z Patrykiem Dudkiem. No, o skutku chyba nie muszę mówić, znakomity sezon Patryka. Także w dużej mierze też zwróciłem na niego uwagę przez, przez, przez to i myślę, że to dobry pomysł. Też tendencja W tych zimowych przerwach, w przygotowaniach nawiązująca do sztuk walki, coraz bardziej rozpowszechniona i uważam to za jak najbardziej słuszne. No, Tomek tutaj jakby w Zielonej Górze potentat, jeśli chodzi o ten temat i dlatego też tutaj jestem spokojny o to, że będziemy wszyscy dobrze przygotowani do sezonu.
Ale co, wy tutaj bijecie się na przykład? Są jakieś takie elementy walki?
Nie, właśnie, że nie, nie ma żadnej walki. Jest to w miarę normalnie, biegamy, tu są różne, różne skoki, czy tego, przeskoki takie bokserskie. Coś tam z boksu zawsze jest coś więcej.